Kryj mnie. Tata o wszystkim się dowie. Kryj się. Bustamante, masz jakiś problem? Nie. Odwróć jego uwagę. Co mam zrobić? Nie wiem, ojciec mnie zabije. Mogę na chwilę wyjść? Po co? Nagły wypadek.

Codziennie do niej dzwonię, a ona nie odbiera. Nie wychodzi z domu w Valle de Bravo. Jakby wcale nie chciała tu wrócić. Co jej jest? Ma straszną depresję. Dobrze ją znam. Miała taki dołek po wypadku. Cudem z tego wyszła i wydawało się, że nie chce wrócić do normalnego życia. Teraz jest tak samo. Załamałem się. Nie wiem, co robić. Mogę jakoś pomóc? Tak, jedź do niej i pogadajcie. Mówiła, że się przyjaźnicie. Proszę zrozumieć, że trudno mi wyjechać. To szkoła z internetem. Rozumiem, ale są też telefony. Zadzwoń do niej. Rozmowa z Tobą dobrze jej zrobi. Próbowałem wszystkiego, pocałunków, prezentów. Chciałem z nią pogadać, ale nic z tego. Jeśli Pan chce, zadzwonię do niej. Poproszę, żeby wróciła zająć się zdjęciami na płytę albo coś. O to chodzi. Przepraszam. O jakiej płycie mowa? Mówiłem ci, że nie idę na ten mecz. Czemu? Nie proszę o pojednanie. To tylko kwestia wizerunku. Jestem dyrektorem elit. Będzie cały zarząd. Trzeba było o tym pomyśleć dawno temu. Mam gdzieś twój wizerunek. Czemu zawsze odmawiasz, jak cię o coś proszę? Znów się kłócicie? Tak, jak zwykle przez twoją mamę, co? Mamo, tato, pospieszmy się. Spóźnimy się na mecz. Ja nie idę. Co ty mówisz? Nie chcesz mnie zobaczyć? Jestem cierpliwerką. Nie mogę. Nie usiądę obok tego człowieka, nawet przez sekundę, bo nic mnie z nim nie łączy. Jak nie chcesz, to nie. Skoro tata musi dbać o swój wizerunek, ja mu pomogę. Chodź, tato. Rozważamy puszczenie hymnu Elite Way School podczas meczu. A macie nagranie? Nie wiem. Hymn Elite Way School? Ale to nie ma nic wspólnego. Nic nie rozumiem. Kim pan jest? Johnny Guzman. Z meksykańskiego pogranicza? Z okolic Tijuany. Bez żartów. Jestem Leon Bustamante. Miło mi. Johnny Guzman. Tata mojej przyjaciółki. A to pan Bustamante. Tata Diego. Miło pana poznać. Gratuluję syna. Zna pan Diego? Tak Pan Johnny Guzman odpowiada za tę sprawę z hymnem Razem z Diego i ze mną Z hymnem Elit, jasne Przepraszam, ktoś mnie woła Johnny i jak dalej? Guzman Powodzenia Niech nasi chłopcy pokonają tych z Latinoamericano Strzelą wiele goli

To jest. To tylko szkoła. Ładnie tu jak na stadionie Azteka. Odpręż się, kochanie. Usiądźmy. Dziękuję. Denerwujesz się? Tak. Przecież poznam twojego syna. Nie jest już dzieckiem. Papierosa? To mężczyzna i bardzo sympatyczny. Wszystko będzie dobrze. Poczekajmy na gole, mojego syna. Nie wiem, czemu się tak denerwuję. Przestań, kochanie. Przyjechałaś sama? Nie, z Javierem. Whisky, proszę. Czego się napijesz? Koniaku? Wermutu? Wody. Może trochę piwa. Później. Woda i whisky dla mnie. Zatem przywiozłaś Javier'a. Trzeba ich ze sobą poznać. Są w tym samym wieku i na pewno się dogadają. Mam nadzieję. Gdzie Javier? Nie wiem. Miał się tu pokręcić, ale zniknął. Poszukam go. Nie, kochanie. Zostań. Zaraz zacznie się mecz i musimy zobaczyć gole mojego syna. Leonardinho. Zaraz się przekonasz, jak strzela. Płamiemy im nogi. Wszyscy mają leżeć. Jasne? Zdepczemy ich na miazgę. Tak jest. Wydłubiemy im oczy. To sprawa życia lub śmierci. Za wszelką cenę musimy ich pokonać. Cisza. Właśnie na to liczę. Dokopcie im, ale tak, żeby nie było widać. Jasne? Tak jest. Te dzieciaki nie wytrzymają nawet sekundy. Łatwo pójdzie, choć wczorajszy plan nie wypalił. Jak to? Tak. Musimy rozerwać ich na strzępy, ale elegancko. Jasne? Tak. Ale ten sędzia jest bardzo wymagający. Nie przejmujcie się tym. Wyrzuci nas ze zboiska. Nie możemy ryzykować. Ja też tam będę. Wyciągnę was z kłopotów. Zrozumiano? Tak jest. Brzmicie jak panienki. Będziecie walczyć do upadłego? Jeszcze raz. Głośniej. Oplujcie mnie. To zwrot. Nieźle sobie radzisz z chłopakami, prawda? Tak. Nie wystrasz się, ale ktoś dzwonił do ciebie z Instytutu Latinoamericano. To coś pilnego. Kto to był? Nie wiem, ale zostawił numer, żebyś się z nimi natychmiast skontaktował. Alicja go zapisała. Biedaczka siedzi w samochodzie, bo jest strasznie przeziębiona. Szkoda mi jej. Idź po ten numer. To sprawa życia i śmierci. Nie mogę. Zaraz gramy.